Ale ostatniego filmu nie obejrzeliśmy. Straszni szefowie? Aha.
Zresztą chyba nawet parę razy. Jest makabryczny.
Tak? No ja jeszcze nie miałem okazji. Już trzeci raz do niego podchodzę i zawsze albo...
Ale to możemy obejrzeć jeszcze raz, nie?
Nie no.
Marek, najwyżej jak zaczniemy, to nie będzie straty specjalnej.
Nie upieram się, a czy ja coś mam jeszcze? No muszę zobaczyć.
Kręcisz film?
Tak. Trzeba dokumentować.
Braciszkiem się.
Jak tam ta twoja kotka? Która tutaj jest, no?
To jaśniejsza z czarnym. To bym powiedziała szara, brunatna. Ale najczęściej ona, powiem ci, że się bawi z rudym jednak. Z tym, z tym rzadziej. Się boksują.
Na razie to jest bierny opór bardziej niż zabawa.
Robert czyżby krytykował tą
Kogo?
Ulę na Facebooku?
Co? Ja nic nie wiem, o co chodzi.
Bo Ula coś mówiła, że... A właśnie nie wiem, czy to o naszego Roberta chodzi, czy o
To jest chyba Piotrek tu jedzie, tak nie przejedzie.